Dzień dobry, witam Państwa na naszym kolejnym webinarze z serii dotyczącej raportowania w ramach ESG. Dzisiaj pokażę Państwu nasze autorskie rozwiązanie oparte o funkcjonalności Power BI. Natomiast zanim zaczniemy omawiać nasze rozwiązanie, chciałabym chwilę poświęcić na informację o tym, w którym miejscu jesteśmy, jeżeli chodzi o regulacje związane ze zrównoważonym rozwojem. Odpowiedzią na wymagania rynku, interesariuszy i firm w zakresie raportowania zrównoważonego rozwoju Komisja Europejska postanowiła złagodzić trochę kwestie dotyczące raportowania i zmienić wymogi oraz wprowadzić okres przejściowy w raportowaniu i przesunąć go o 2 lata. Co to oznacza? Oznacza to, że firmy, które powinny raportować już powinny raportować w przyszłym roku za rok 25, będą mogły zaraportować się z opóźnieniem o 2 lata. Natomiast w chwili obecnej w dalszym ciągu obowiązuje nas ustawa rachunkowości. Nie została jeszcze dyrektywa Stop the Clock zaimplementowana do porządku krajowego, w związku z tym bazujemy na przepisach aktualnie obowiązujących. Dlaczego o tym mówię? Dlatego, że firmy, które zaczęły już swoją przygodę z raportowaniem ESG i robią w tym temacie cokolwiek, to znaczy próbują chociaż policzyć swój ślad węglowy, postanowiły podejść do tego w sposób rozsądny, to znaczy nie przygotowywać się do całego raportowania ESG od A do Z, tylko w ramach wymogów interesariuszy, klientów, naszych partnerów biznesowych postanowiły liczyć swój ślad węglowy tak, żeby można było chociaż część raportową dotyczącą tego tematu pokazać swoim interesariuszom. Stąd nasze rozwiązanie oparte o Power BI, które za chwilkę pokażę. Myślę, że możemy już przejść do pokazywania naszego rozwiązania. To, co widzimy w tej chwili na ekranie, jest to nasz dashboard główny. Mamy tutaj zakładki dotyczące społeczeństwa, ładu korporacyjnego, celów zerowej emisji. Mamy pokazaną na środku całkowitą naszą emisję. Możemy sobie przefiltrować cały nasz dashboard według roku, który chcemy oglądać, według emisyjności konkretnych gazów. Możemy według kraju, lokalizacji. Możemy też w każdy ten zakres kliknąć i przejdziemy do następnej zakładki. Ja pokażę za chwilkę, jak to wszystko funkcjonuje, natomiast dlaczego mówimy o tym rozwiązaniu? Dlatego, że jest to proste, jest to oparte o pliki wejściowe, które są po stronie klienta. Może się wydawać, że jest to bardzo zbliżone do Excela i takie pytania się pojawiają, czym to się różni w takim razie od Excela. Różni się tym, że jest to narzędzie przeznaczone dla dużej liczby danych, to znaczy jeżeli mamy dane rozproszone, mamy je w różnych systemach, mamy je w systemach księgowych, logistycznych, jakichkolwiek, albo na przykład Gdzieś zbieramy dane związane z ISO 14001 i kwestie dotyczące zakresu trzeciego. W tym miejscu jesteśmy w stanie pokazać je wszystkie od razu na raporcie. Więc Excel może wydawać się prosty, ale na pewno nie będzie to tak zautomatyzowane jak w Power BI-u. Dlatego pokażę po kolei, jak to wygląda, pokażę, dlaczego to jest proste i warto z tego skorzystać. Przejdziemy tu na chwilkę do roku 25. Zobaczą Państwo, że w zakresie drugim pojawiła nam się wartość 0. Jak zrobić, żeby tu pojawiły nam się jakiekolwiek wartości i policzyły do całkowitej emisji? Przejdziemy do naszego SharePointa. Klient ma swój własny SharePoint. Tutaj są wprowadzane pliki, mamy parametry. Parametry są potrzebne do tego, żeby te wartości się policzyły i pokazały w końcowym raporcie. Wchodzimy w rok 25, zobaczymy, że folder jest pusty. Przekażemy plik dotyczący energii elektrycznej. Plik nam się pojawił. Wracamy do naszego dashboardu. System potrzebuje dosłownie chwilę, żeby przetworzyć te dane, dlatego przełączę się na chwilę na rok 24 i wrócę do Państwa z informacją, jak to wygląda już po przetworzeniu danych. Możemy sobie wejść w każdy z tych zakresów. Wejdziemy w zakres pierwszy, widzimy emisję całkowitą zakresu pierwszego. Oczywiście możemy filtrować sobie to po roku, po emisyjności, po kraju, tak samo jak na każdej zakładce oddzielnie. To, co widzimy tutaj, to jest nasza propozycja wizualizacji w formie wykresu. Jest ona chyba najbardziej czytelna, jeśli chodzi o kwestie czy finansowe, czy niefinansowe. Możemy oczywiście to pokazać w formie tabelkowej. Jest tutaj w tym zakresie dowolność. Każdy z tych elementów, które tutaj Państwo widzą, czy to, co tutaj jest na samej górze, czy paleta kolorów, czy logo, dopasowujemy do wymogów naszego klienta. Jeżeli mają Państwo jakąś swoją paletę kolorów, my jesteśmy w stanie ją tutaj pokazać. Wejdziemy teraz w energię elektryczną, zobaczymy wszystkie lata, które mamy zaraportowane i pokazuje nam się każdy rok po kolei. Dodatkowo mamy tutaj uwzględnioną tak zwaną energię odnawialną w procentach. Co to oznacza? Jeżeli kupujemy na przykład certyfikaty zielonej energii, jeżeli mamy energię odnawialną z paneli fotowoltaicznych bądź z jakiegokolwiek innego źródła, które jest traktowane jako zielona energia, nasza emisyjność spada. Nasz system przetwarza to w ten sposób, że pokazujemy od razu, jaki jest udział tej energii odnawialnej w procentach, jaką mamy konwencjonalną energię w kilowatogodzinach. Pokazujemy emisję w CO2 na wskaźnikach location-based i market-based. Jeżeli chodzi o wskaźniki, które są tutaj ujęte i niezbędne do raportowania zrównoważonego rozwoju, są to głównie wskaźniki GHG, mogą być to inne, mogą to być wskaźniki Kobize. Jest tutaj dowolność, jeśli chodzi o ten zakres, jeżeli tylko firma takich wskaźników używa. Może być tak, szczególnie w sytuacji, kiedy banki raportują pokazują swoje raporty, że używają na przykład wskaźników GAR. Taki wskaźnik oczywiście jesteśmy w stanie tutaj zaszyć. Wejdziemy sobie do zakresu pierwszego jeszcze raz, czyli mamy tak samo wszystkie emisje bezpośrednie, zakres pierwszy w ujęciu miesięcznym, możemy sobie to przefiltrować, możemy sobie wejść tak samo do zakresu drugiego, mamy całkowitą emisję. Wszystko to, co tutaj widzimy i te wizualizacje dopasowujemy do potrzeb naszego klienta. W zakresie trzecim mamy to samo, czyli dane, które mamy po stronie naszego modelu, one też się generują w taką wizualizację wykresową. Oprócz tego, że nasze rozwiązanie daje możliwość pokazania, jaką mamy emisyjność we wszystkich trzech zakresach, emisję całkowitą, dodaliśmy również część S, czyli część związaną ze społeczeństwem i z warunkami zatrudnienia. To, co widzimy na tym dashboardzie, mamy łączną liczbę zatrudnionych, mamy podział według płci, wskaźnik nowych zatrudnień, wskaźnik odejść. Tutaj mamy podziały, różne podziały głównie według płci, dlatego że to jest o tyle, że to jest bardzo istotne, jeśli chodzi o tą część S przy raportowaniu ESG. Natomiast każdy z tych kafelków możemy dowolnie dopasować. To znaczy, jeżeli któregoś z tych elementów nie chcemy pokazywać, nie musimy. Możemy sobie to pokazać w liczbach, możemy pokazać w procentach całości. Każdy z tych elementów jest oddzielną wizualizacją, którą możemy sobie dowolnie dopasować. Mamy też zakładkę dotyczącą HR, czyli to jest taka część, powiedzmy, bardziej miękka. Mamy tutaj na górze KPI-e, które będą nam pokazywały, jak to wygląda w stosunku rok do roku, czy mamy wzrost, czy mamy spadek, co dokładnie chcemy, czy jest to dla nas w ogóle istotne, jeżeli chcemy to pokazywać. Mamy tutaj liczbę godzin nadliczbowych, możemy sobie zobaczyć, że wzrosła nam w stosunku do poprzedniego roku, my tu patrzymy rok 23 do 24. Mamy minimalną płacę w stosunku do rynkowej, mamy liczbę wypadków przy pracy. Ten wskaźnik jest obliczany już na poziomie pliku wejściowego. Oczywiście my dajemy do tego odpowiedni kalkulator, w jaki sposób należy to przeliczyć i też możemy sobie zobaczyć, że w stosunku do zeszłego roku wzrosły nam wypadki przy pracy. Na tej podstawie możemy wyciągać różne wnioski, możemy podejść na przykład do rozszerzenia w takim razie programów BHP, może powinniśmy robić je częściej. To, co jeszcze możemy tutaj uwzględnić, to jest rozwój i szkolenia. Mamy przeznaczony jakiś budżet na rozwój naszych pracowników. Możemy sobie zobaczyć, jaką mamy średnią liczbę godzin szkoleń na danego pracownika. Budżet na rozwój akurat w tym momencie pokazuje nam się tutaj jako KPI, czyli rok do roku wzrósł nam budżet, który przeznaczamy na szkolenia naszych pracowników. Z części takiej bardziej miękkiej HR-owej mamy tak zwane benefity i prawa pracowników.
Wszystko to, co tutaj widzimy, możemy sobie dowolnie modyfikować, to znaczy to jest nasza propozycja. Jeżeli są inne benefity w firmie, możemy sobie je tutaj uwzględnić, jeżeli są jakieś inne polityki akurat w zakresie praw pracowniczych, też możemy je sobie tutaj pokazać, możemy odhaczyć sobie status w checkboxie, czy mamy, czy nie mamy. Dlaczego to ważne? Dlatego, że przy końcowym raporcie będziemy w stanie porównać, czy gdzieś przypadkiem nie umknęło nam to, że powinniśmy mieć jakąś politykę. Jeżeli okaże się, że tu nie mamy, no to warto byłoby ją przygotować i na samym końcu odhaczyć, że jednak ją już mamy. Wrócimy do naszego głównego dashboardu. Mamy też część G, czyli ład korporacyjny. To jest prosta formatka przygotowana jako plik wejściowy. To są propozycje naszych polityk, naszych kodeksów, które mogą być przydatne, jeżeli chodzi o raportowanie ESG. Podzieliliśmy to na takie obszary. Oczywiście to jest dowolność, to jest propozycja, ale w większości jest to raczej wymóg. Taka podstawa, baza. Oczywiście tutaj też mamy część statusową, czyli na zasadzie checkboxów odhaczamy, czy mamy, czy nie mamy. Możemy sobie napisać uwagi, możemy napisać, ale możemy też dać link. Przykładowo, jeżeli mamy politykę przeciwdziałania konfliktom interesów, możemy wrzucić sobie tutaj link do SharePointa naszego i od razu z tego poziomu przechodzimy do naszego dokumentu. Jest to o tyle fajne, że nie musimy szukać tych dokumentów, wszystko mamy w jednym miejscu, w jednym naszym systemie dotyczącym ESG. Wracamy do dashboardu głównego. Mamy już, tutaj pokazywałam akurat rok 23, zobaczymy, czy przetworzyły nam się dane. Tak jak mówiłam, wrzuciłam plik do naszego SharePointa i mamy już policzoną emisyjność z energii elektrycznej w zakresie drugim. Dodatkowo to, co tutaj jeszcze mamy, mamy tak zwane cele zerowej emisji, czyli symulujemy sobie nasze podejście do redukowania emisji do 2050 roku zgodnie z wymogami regulacyjnymi. W tej tabelce mamy uwzględniony rok bazowy. Rokiem bazowym naszym jest 24. Taki mamy scenariusz referencyjny emisji. Planowana roczna redukcja w tym roku jest zerowa, bo to nasz rok bazowy, natomiast każda inna wartość, którą tutaj Państwo widzicie, zwiększa się. A dlaczego się zwiększa? Dlatego, że jest to przykład firmy produkcyjnej, czyli zwiększamy produkcję, zwiększa nam się emisja. Planujemy roczną redukcję o 70% w 2050 roku.
Te wizualizacje, które tutaj pokazujemy, to też jest dowolność, to jest nasza propozycja. Jeżeli firmy mają, bądź klienci mają swoją wizję, możemy tutaj ją przedstawić. To, co jeszcze jest istotne, z każdego tego miejsca, które tutaj widzimy, możemy sobie generować podsumowanie. Podsumowanie pokażę na końcu, jest ono moim zdaniem przejrzyste i przyjemne, dlatego że możemy od razu dołączyć to podsumowanie do naszego raportu końcowego dotyczącego zrównoważonego rozwoju. Część ważna dla audytorów, ponieważ musimy pamiętać o tym, że nasze raportowanie i nasz raport niefinansowy jest audytowany przez biegłych rewidentów i audytorzy mogą sprawdzić, w jaki sposób podeszliśmy do tego tematu, to znaczy jakich wskaźników użyliśmy, co się zmieniło, dlaczego akurat tak zrobiliśmy. Mamy tabelkę audytową, która pokazuje nam całość naszych działań, to znaczy mamy jednostkę, mamy wskaźnik emisji, mamy typ operacji, to znaczy audytor może sprawdzić, czy plik został wprowadzony, czy coś zostało, czy jakaś wartość została usunięta, czy została zmieniona. Mamy datę operacji, mamy lokalizację. Wszystko to, co tutaj widzimy, możemy filtrować tak samo jak na wszystkich poprzednich zakładkach. Jeżeli audytor chce sprawdzić tylko dany rok, może sobie tutaj wprowadzić dane, możemy sobie tutaj zaznaczyć datę po roku. Tak samo po źródle emisji, po typie operacji, wszystkie filtry możemy wyczyścić, wtedy widzimy całość. Wracamy do dashboardu głównego. To, co jeszcze tutaj mamy, mamy wskaźnik emisji. Wskaźnik emisji jest to zestawienie wszystkich naszych wskaźników emisyjności, które braliśmy pod uwagę przy przeliczaniu naszej emisyjności. Akurat my korzystaliśmy ze wskaźników GHG, natomiast tak jak wspomniałam, część firm może korzystać z innych, może korzystać ze wskaźników przeznaczonych tylko i wyłącznie dla danego sektora, dla danej branży. Oczywiście te wskaźniki dla sektorów nie są jeszcze opublikowane dla wszystkich, ale one się publikują. Zazwyczaj corocznie wskaźniki się zmieniają, więc jak najbardziej my je aktualizujemy, wprowadzamy je do naszego systemu i mamy aktualne wskaźniki dla danego roku. Tak, tutaj mamy też identyfikator wskaźnika emisji, mamy wskaźnik konwersji, poziomy, czyli jeżeli przykładowo mamy biopaliwo i będzie to biodiesel, no to schodzimy o poziom niżej. Tak samo na takiej samej zasadzie jak na wszystkich pozostałych zakładkach możemy sobie to filtrować. Wracamy do dashboardu głównego. To, co jeszcze jest tutaj istotne, mamy część dotyczącą danych finansowych. To, co możemy umieścić w tych danych. Możemy tu zawrzeć wszystkie dane finansowe związane z inwestycjami, czy będą to krótkoterminowe, średnio czy długoterminowe inwestycje dotyczące zrównoważonego rozwoju. Możemy tutaj takie dane umieścić, one będą nam się tutaj zbierały. Co mam na myśli? Jeżeli inwestujemy w panele fotowoltaiczne, inwestujemy w filtrację wody, inwestujemy w jakiekolwiek inne kwestie dotyczące zrównoważonego rozwoju, wszystkie te dane finansowe możemy sobie tutaj umieścić.
Bo pamiętajmy o tym, że część dotycząca zrównoważonego rozwoju jest częścią sprawozdania finansowego za rok poprzedni. Jeżeli wybierzemy sobie jeszcze z dashboardu głównego inne gazy, to w tym miejscu w zakresie drugim i trzecim pojawi nam się wartość 0, bo w tych zakresach nie mamy już tych gazów. Przejdę do podsumowania. Tak jak wspomniałam, z każdego miejsca naszego modelu możemy wygenerować sobie raport końcowy. Raport możemy wyeksportować do dowolnego formatu, do Excela, do PDF-a, do PowerPointa, jak chcemy. Ja w tej chwili wyeksportuję go do PDF-a, żeby zobaczyć, jak on wygląda i dlaczego taka formatka jest dobra. Widzimy tutaj, że mamy nagłówek, mamy za który rok, mamy logo. Oczywiście cała ta formatka jest do dopasowania do potrzeb klienta. Pokazujemy tutaj naszą emisyjność we wszystkich trzech zakresach, to jest akurat za rok 24. Pokazujemy część związaną z prawami pracowniczymi w podziale według płci i wszystkich kategorii, które były uwzględnione w tej zakładce. Pokazuje nam się data wygenerowania tego raportu oraz ilość stron. Dlaczego ten format jest dobry? Pamiętajmy o tym, że większość naszych raportów, które pokazujemy, nie są w formie graficznej, nie są w formie tabelarycznej, zazwyczaj są opisowe. Można się spierać, czy jest to czytelne, czy nie. Jeżeli oglądają to osoby, które są związane z działem finansów, działem compliance, czy też zarząd, zawsze będą patrzeć na liczby, zawsze będą patrzeć na wyniki. W związku z tym taka forma powinna być lepsza, jeżeli chodzi o część sprawozdania finansowego. Zakładam, że Państwo mają styczność ze sprawozdaniami finansowymi, więc najlepiej pokazywać to w takiej formie. Jak wspomniałam, możemy to generować do różnych formatów, do Excela, do PDF-a czy PowerPointa, na potrzeby, jakie chcemy. To znaczy możemy sobie wybrać tutaj rok, możemy wybrać sobie zakres. Jest tutaj w tym zakresie dowolność. Czy będzie to atrakcyjne dla naszego zarządu? Jest to do decyzji zarządu, natomiast na pewno jest to bardzo czytelne. System nie jest tak rozbudowany od początku do końca jak wiele innych systemów, natomiast na potrzeby uproszczonego raportowania w ramach zrównoważonego rozwoju może być wystarczający. Jeżeli chcą Państwo liczyć tylko ślad węglowy i pokazywać swoje wyniki, swoje dążenie do celów zerowej emisyjności na potrzeby na przykład naszych interesariuszy, bądź w przypadku dialogu z naszymi interesariuszami, wydaje mi się, że taka forma będzie łatwiejsza i Power BI też jest przejrzysty, jeżeli chodzi o same wizualizacje. Myślę, że to tyle na dzisiaj. Zachęcam do kontaktu z nami, jeżeli będzie potrzeba, żeby pokazać to na żywo. Zachęcamy i do usłyszenia na następnym webinarze.